Jestem przekonana, że żadne zło mnie nie tknie. Że żadne, żadne przekleństwo na mnie nie spadnie, ono się odbije, ono spłynie jak po teflonie. Żadna strzała diabła diabelska nie jest w stanie mnie trafić. Dlatego, że ja jestem w Jezusie. Ofiara jest złożona. Ja jestem odkupiona. Ja jestem zbawiona. Raz i na zawsze uświęcona, jak mówi list do Hebrajczyków. I nikt mi tego nie wydrze. Poza tym, że ja mogę sama przestać tak myśleć. Kiedy, zobaczcie, kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. A to mówił o duchu, który miał być dany, który, którego mieli otrzymać.